dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery jest Zbigniew Kuźmiuk, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, zacznę od tematu energetycznego. Wiadomo, że no to jest coś, co wielu Polaków interesuje. Premier niedawno rozmawiał w sprawie zmian, reformy, może zawieszenia systemu europejskiego handlu emisjami E T S. Chodzi, przypomnijmy, o te certyfikaty, które stały się, co tu dużo mówić, narzędziem spekulacji i no, bardzo, bardzo wzrosła ich cena. Wszyscy właściwie w Europie, jak takich podpytać, uważają, że to, że doszło do tego, że to jest narzędzie spekulacji, to jest zło, że powinno się to zmienić, że powinno być może to być formą podatku jakiegoś stałego czy procentu. Ale pytanie, czy pomimo tego, że wszyscy uważają, czy w Brukseli jakieś głosy słychać, że rzeczywiście ma szansę polski rząd na to, żeby albo zawiesić, albo zmniejszyć, no to mówi się o trzykrotnym zmniejszeniu ceny, przynajmniej na jakiś czas, przynajmniej na czas wojny, albo na czas tej wysokiej inflacji.
Rzeczywiście upominamy się o to od jakiegoś czasu. Wyda- wydaje się, że sytuacja na rynku surowców energetycznych, a także no, cen energii w krajach Unii Europejskiej powinna skłaniać rządy poszczególnych państw do takiej decyzji. No, mamy, mamy rzeczywiście gwałtowny wzrost z jednej strony surowców, w konsekwencji także różnych rodzajów energii dla gospodarstw domowych i przedsiębiorstw. No a nie ulega wątpliwości, że cena tych certyfikatów wpływa i to znacząco na, na cenę energii. No ale niestety mamy opór ze strony Komisji Europejskiej. Oficjalnie wypowiedziała się w tej sprawie tylko pani przewodnicząca von der Leyen, mówiąc, że no skoro to są dochody budżetów państw krajowych, to, to Komisja nie powinna podejmować działań, która, które spowodują zmniejszenie tych dochodów. Tyle tylko, że dla części krajów, w tym Polski, tak się składa, że musimy ze względu na duże uzależnienie naszej energetyki od węgla kupować więcej tych pozwoleń na emisję niż dostajemy w postaci tak zwanych darmowych przydziałów i w związku z tym spore sumy, no, szacunkowo dwadzieścia do dwudziestu pięciu miliardów złotych rocznie wypływa poza polską gospodarkę. I jeżeli byśmy popatrzyli na te przepływy finansowe, no to właśnie Wypływanie tych pieniędzy poza polską gospodarkę osłabia nasze możliwości transformacji energetycznej. No skoro firmy muszą je, je kupować, no to, to, to rzeczywiście pozbawiają się możliwości finansowych, aby finansować przedsięwzięcia, które zmniejszają udział energii wytwarzanej z węgla w całym miksie energetycznym. To jest nasz poważny problem. Miejmy nadzieję, panie redaktorze, to jest oczywiście decyzja Rady Europejskiej, a więc szefów rządów i, i głów państw. Zbliżają się posiedzenia tej Rady po przerwie wakacyjnej. Zapewne to będzie przedmiotem obrad pierwszej z nich i miejmy nadzieję, że w tej sprawie powstanie jakaś koalicja państw, która ostatecznie doprowadzi przynajmniej do zamrożenia cen tych certyfikatów na określonym poziomie. Tak się składa, że, że Komisja Europejska chce proponować także ceny minimalne na chociażby rosyjską ropę naftową, a w konsekwencji pewnie także i na gaz. W związku z tym, jeżeli miałaby być tu jakaś logika, to przydałyby się także ceny minimalne na uprawnienia do emisji C O dwa.
Czy myśli pan, i tu już na serio pytam, że polski rząd powinien się no, zdecydować na coś w rodzaju weta albo takiego szantażu, jak nieraz sam jest szantażowany, jeżeli nie będzie zgody na te zmiany w E T S-ie w przypadku ropy i e, gazu?
Być może, być może powinniśmy doprowadzić do tego, żeby tego rodzaju rozwiązania były rozpatrywane w pakiecie. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o te minimalne ceny na rosyjską ropę, to na razie to jest takie postanowienie ministrów finansów grupy G siedem. Kraje Unii Europejskiej współpracują z tą grupą i rozumiem, że jeżeli ta decyzja ma zostać ostatecznie, czy zostanie ostatecznie podjęta, a ma ona być podjęta do piątego grudnia tego roku, kiedy wchodzi embargo unijne na rosyjską ropę, więc jeżeli miałaby być ona podjęta, to być może no właśnie powinniśmy domagać się tego na, na forum Rady, aby to była pakietowa decyzja, więc decyzja dotycząca ropy, gazu, no i właśnie pozwoleń na emisję C O dwa.
Panie pośle, ciekaw jestem kilku reakcji po stronie europejskiej, po stronie europosłów i, i urzędników komisji. Pan to obserwuje i, i słyszy na bieżąco na kilka wydarzeń. I to pierwsze wydarzenie to jest to zablokowanie przez Gazprom transportu gazu, czyli no coś, co w naszej części Europy nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem, czyli ten szantaż gazowy. Wobec Europy Zachodniej dzieje się to pierwszy raz, wobec nas i wobec Ukrainy było stosowane tyle razy, że trochę się przyzwyczailiśmy, że to jest część rzeczywistości w przypadku, jak się ma nieszczęście graniczyć z Rosją. I pytanie, Czy to widzi pan, że zmieniło już podejście do Rosji i do podejście do Gazpromu, czy nadal jest ciągle ta tląca się na Zachodzie nadzieja, że nie, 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 to, to, to może być biznes jak kiedyś i że to jest takie samo państwo i takie same firmy jak w Europie?
To znaczy rzeczywiście to, co robi Rosja w, w stosunku do Niemiec i kilku innych krajów Europy Zachodniej, którym, które odbierały gaz przez Nord Stream jeden, no to jest klasyczny szantaż gazowy. Ja, ma pan rację, że my go doświadczaliśmy powielokroć i rzeczywiście informowaliśmy, a nawet naciskaliśmy na instytucje europejskie, że tego rodzaju uzależnienie od rosyjskiego gazu grozi w przyszłości tego rodzaju szantażem. No wtedy my rzeczywiście byliśmy oskarżani o rusofobię. Uznawano, że skoro, skoro kraje Europy Zachodniej są takim wielkim nabywcą rosyjskich surowców energetycznych, to ta nigdy nie odważy się, nie odważy się blokować sprzedaż tych surowców dla, dla tych krajów.
Tak, ja wtrącę, że to, to pamięta pan, był nawet jeden z tych argumentów przeciwko budowie gazoportu w Polsce.
Ale okazało się,
Część polskich polityków, będę im to wypominał zawsze, zwłaszcza z S L D, mówiła, że przecież komu jak komu, ale Niemcom nie wyłączą, więc nie ma powodu do budowy gazoportu ani tej nitki z, z Norwegii.
tak, to prawda. No, teraz wszyscy przekonali się, że, że, że ten szantaż jest możliwy no i on jest stosowany. Rzeczywiście to powoduje, że, że szczególnie Niemcy są w absolutnej panice, poszukują nerwowo, nerwowo jakichś alternatywnych źródeł dostaw gazu. W, w popłochu wręcz budują pływający gazoport, no ale w oczywisty sposób tego rodzaju inwestycje są realizowane, nawet jeżeli realizowane są bardzo szybko, no to musi, musi to trwać miesiące. Ale panie redaktorze, zmierzam do istoty pana pytania. Oczywiście narasta świadomość, że Rosja nie jest normalnym krajem, w związku z tym nie może być normalnym partnerem handlowym, ale to nie jest tak, że wszelkie te nadzieje na robienie interesów z Rosją już zupełnie upadły. Jeżeli popatrzymy sobie na politykę Niemiec czy Francji, to w dalszym, w stosunku do Rosji, to w dalszym ciągu jest nadzieja, że do tych interesów kiedyś się wróci. Hmm. Że jednak na Ukrainie wymusi się jakąś formę pokoju kosztem jej terytorium. Troszeczkę odczekamy, no i te wielkie interesy na surowcach rosyjskich będziemy robili. Bo to już nie chodzi o to, że, że, że Rosja jest dostarczycielem surowców. Tu chodzi o to, że te surowce chociażby Niemcy z Rosji kupowały po zaniżonych cenach, po ekstra cenach dla tego kraju i Niemcy, bazo-, ich gospodarka bazowała na tym. To był jeden z elementów konkurencyjności gospodarki niemieckiej. Teraz on się zawalił na, na, na głowę Niemcom i Niemcy bardzo chętnie do tego by wróciły, wróciły. No w końcu są drugim eksporterem świata, więc ta konkurencyjność jest im bardzo potrzebna. A jeżeli można by było to zrobić przy pomocy rosyjskich, rosyjskich surowców, to tym, tym chętniej w tę stronę będą szły, więc brak dostaw chociażby ciężkiego uzbrojenia na Ukrainę ze strony Niemiec jest tego dowodem. Nie chcemy do końca zrażać Rosji, bo być może kiedyś wrócimy do robienia interesów z tym krajem. To ciągle, to ciągle się jeszcze nie, ostatecznie nie zawaliło.
Tak, pan, tak, pan nawiązał, Der Spiegel ujawnił, że na prośbę zeszłotygodniową premiera Ukrainy e, kanclerz Scholz odpowiedział, że dostawy ciężkiego sprzętu nie będzie, pomimo tego, że obiecywał, że będzie. Nie jest to pierwszy raz, kiedy kanclerza Scholza złapano.
Co więcej, muszę panu powiedzieć, że on robi to, to, to znaczy prezentuje to stanowisko um, i, i podejmuje tego rodzaju działania wbrew decyzjom parla- Bundestagu.
Znaczy wbrew nawet części swojego rządu, bo dobrze wiemy, że stanowisko Zielonych i to otwarcie było wyrażane zupełnie inne.
Bundestag powie...
Tak.
Tak, to, to prawda, no ale jeżeli, jeżeli podejmuje się tego rodzaju decyzje wbrew większości parlamentarnej, która domaga się, domaga się wspierania dla Ukrainy, to, to, to o czymś świadczy.
I skoro już jesteśmy przy Niemczech, chciałem też zapytać, jakie reakcje w Brukseli, jeżeli jakiekolwiek, wzbudziła publikacja raportu dotycząca reparacji, odszkodowań wojennych od Niemiec, bo wiemy, jakie w Niemczech, w Niemczech politycy dosyć no, tak jednolitym frontem. Jeżeli chodzi o ekspertów, naukowców, to już to różnie było, ale politycy powiedzieli, nie, sprawa jest załatwiona, nie ma mowy. Jak to komentowało się w Brukseli?
Panie redaktorze, Parlament Europejski dopiero powoli budzi się do życia po, po przerwie wakacyjnej, ale rzecz...
No ja wiem, wiem właśnie, sierpień to jest, to są wieczne wakacje w Brukseli zawsze, tak.
Tak, to, to, to prawda. Natomiast wczoraj mieliśmy, my należy, jesteśmy członkami grupy E K R, Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Wczoraj mieliśmy takie posiedzenie polityczne przed tym tygodniem strasburskim. W następnym tygodniu wyjeżdżamy do, do, do Strasburga. I muszę panu powiedzieć, że przynajmniej na naszej grupie, a mamy kilkanaście delegacji narodowych w składzie grupy, ten raport wzbudził zainteresowanie. Grecy pogratulowali nam tego, że zdecydowaliśmy się otwarcie wyjść na, na tę drogę rozmowy z Niemcami i nawet przedstawiciel delegacji greckiej zaproponował, zaproponował rezolucję, z którą miałaby wystąpić nasza grupa na forum Parlamentu Europejskiego o wspólne domaganie się reparacji ze strony Niemiec.
Tak, może dodajmy, bo nie wszyscy wiedzą, że Grecy i Włosi też domagają się reparacji, tylko to jest różnymi drogami załatwiane akurat w tych krajach, jeżeli chodzi o Niemcy.
My zobaczymy, zobaczymy, my chcemy poświęcić specjalne takie posiedzenie naszej frakcji E K R-u właśnie prezentacji tego raportu. Wtedy przyjedzie jakiś reprezentant czy reprezentanci ekspertów, którzy ten raport przygotowywali i być może po tej prezentacji na forum E K R rzeczywiście taką rezolucję za-, zaproponujemy. No, zdajemy sobie sprawę, że pewnie E P L i, i, i Lewica będą temu przeciwni, ale być może, być może jest szansa, żeby rzeczywiście Parlament Europejski taką rezolucję w, przy-, przyjął. No na pewno będziemy mieli wsparcie wspomnianych już Greków czy też Włochów.
No właśnie, pytanie to już dosłownie minuta nam została. Myśli pan, że szansa na takie, taką współpracę państw z Grecją i Włochami, jeżeli chodzi o wystąpienie do Niemiec o, o reparacje jest, czy to tylko jeżeli chodzi o te wewnętrzne grupy w parlamencie?
Ja myślę, że, że jest, panie redaktorze, to, to oczywiście ta presja na Niemcy musi być szersza i spodziewam się, że, że nie, przynajmniej niektóre kraje Unii Europejskiej Polskę w tym zakresie będą wspierać. Zapewne Polskę będzie wspierać także Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone, mówiąc szczerze, właśnie na takie hmm. wsparcie liczymy. Ale to jest zadanie na najbliższe miesiące dla polskich służb dyplomatycznych, żeby zaprezentowały ten raport i przekonywały właśnie rządzących w tych krajach, że Polskę w tej sprawie należy, należy wesprzeć. Zresztą muszę panu powiedzieć, że wielkość strat, udokumentowana wielkość strat, która jest zawarta w raporcie, ona robi wrażenie na, dla wszystkich tych, którzy przynajmniej z omówieniem tego raportu się zapoznają.
Hmm.
Dopiero teraz dowiadują się bowiem, że, te, że ta, ta skala zniszczeń w Polsce, ta skala morderstw, jakie Niemcy dokonały na naszym terytorium, jest tak potężna, że są zszokowani, że do tej pory Polska nie, nie otrzymała żad-, żadnych reparacji ze strony Niemiec.
Hmm. Dziękuję uprzejmie. Gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery był Zbigniew Kuźmiuk, europoseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Przegląd prasy.
A my zaglądamy do gazet, tygodniki czy dzienniki.